Ta ja jestem. Symbol. To i owo wynalazłem, to i owo przedstawiam. Składanego pana palanta wynalazłem, czyli kowbojską grę towarzyską, pokojową. Gra składa się z pokoju i palanta. Palanta się łamie w dowolnym miejscu. A jak się palanta złamie, to się przekręca zawiasy. Wtedy palant jest składany. Zawiasy trzeba naoliwić. Jak się nie oliwi, to zgrzybi. I grać nieprzyjemnie. Jak się już naoliwi, to można przystąpić do gry w zawijanego. Kto się uratuje, ten wygrał. Reszta przegrała. Terminu palant nie należy wykorzystywać w rozmowach towarzyskich. To jest gra, nie wyraz.